Zaledwie piętnastu alpinistom udało się zdobyć szczyt Everestu zimą. Wszyscy inni zostali pokonani przez lodowaty chłód, bardziej dotkliwy niż na Antarktydzie, oraz przez wiatry równie silne jak huragan. Ponad dwadzieścia dziewięć wypraw próbowało, ale poniosło porażkę. Niektórzy wspinacze zniknęli w lodowej otchłani, podczas gdy inni poddali się zaledwie kilka metrów od wierzchołka. Na Evereście granica między chwałą a tragedią jest niezwykle cienka. A teraz zbliża się zima. Everest nie zna litości. W tym filmie przeanalizujemy zimowe wejścia i spróbujemy zrozumieć, dlaczego tak wielu poniosło porażkę. O tej porze roku góra staje się jeszcze bardziej wroga, owiana zimnem i samotnością. Ośnieżony szczyt pozostaje opuszczony, ponieważ tylko nieliczni wspinacze odważą się go wyzwać. Na zamarzniętych zboczach góry temperatura w bazie może spaść do dwudziestu dwóch stopni poniżej zera. Na samym szczycie spada jeszcze bardziej, osiągając sześćdziesiąt stopni na minusie. Ale ekstremalny chłód nie jest jedynym wrogiem. Wiatr może przekraczać sto czterdzieści kilometrów na godzinę, uniemożliwiając nawet utrzymanie równowagi. W jeszcze bardziej rozrzedzonym powietrzu każdy oddech staje się nieustanną walką. Everest leży dokładnie na trasie potężnego prądu strumieniowego, strumienia silnych wiatrów, które mogą osiągnąć siłę huraganu. Ten przepływ powietrza sprawia, że zimno wydaje się jeszcze bardziej przenikliwe, rozrywa namioty i zamienia każdą wspinaczkę w brutalne wyzwanie. Atmosfera, już i tak bezlitosna, staje się jeszcze bardziej śmiercionośna. Nawet najbardziej doświadczeni alpiniści zmagają się z ekstremalnymi trudnościami w aklimatyzacji. Mimo to zawsze znajdą się tacy, którzy podejmą próbę. Na przestrzeni lat Everest był świadkiem ponad dwunastu tysięcy udanych wejść. Jednak zimą tylko piętnaście zakończyło się sukcesem. Spośród trzydziestu czterech odnotowanych prób tylko pięć dotarło na szczyt. Wśród wszystkich alpinistów, którzy zdobyli wierzchołek o tej porze roku, tylko jeden dokonał tego bez dodatkowego tlenu. Osiągnięcie imponujące i niemal niemożliwe. Brak tlenu na dużych wysokościach sprawia, że każdy ruch jest powolny i wyczerpujący. Mózg traci zdolność jasnego myślenia, co sprawia, że podejmowanie decyzji staje się niezwykle ryzykowne. Każdy krok wymaga maksymalnego wysiłku, a zimno błyskawicznie odbiera energię. Ryzyko odmrożeń jest ekstremalne i może nastąpić w ciągu kilku minut. Organizm spala kalorie w zastraszającym tempie, próbując utrzymać niezbędne ciepło. Wyczerpanie przychodzi szybciej, niż się oczekuje, a wielu jest zmuszonych do rezygnacji, zanim dotrą na szczyt, pokonani przez bezlitosny mróz i nieprzewidywalną pogodę.
Jednak wyzwania zaczynają się na długo przed wspinaczką. Samo dotarcie na Everest zimą jest ogromnym wyzwaniem. Podróż z Katmandu do bazy pełna jest przeszkód. Loty do Lukli, głównej bramy w region, są często opóźniane lub odwoływane z powodu złej pogody. Szlaki pokrywają się śniegiem i lodem, zamieniając każdy krok w walkę. Po nepalskiej stronie góry najpopularniejszą trasą jest South Col, ponieważ prowadzi do szczytu krótszą i bardziej stromą drogą. Natomiast trasa North Col, wiodąca przez Tybet, jest dłuższa i znacznie chłodniejsza, ale ma mniej technicznych trudności. Jednak zimą żadna z tych tras nie jest łatwa. Wyzwania nie kończą się na samej wspinaczce. Samo dojście do bazy zimą to już wyczerpująca podróż. Szlak rozciąga się na około siedemdziesiąt kilometrów trudnego terenu, gdzie każdej nocy temperatura gwałtownie spada. Ponieważ o tej porze roku jest mniej turystów, herbaciarnie, które zazwyczaj są pełne, pozostają puste. Co więcej, obozy namiotowe oferujące pewien komfort są zamykane na zimę, zmuszając podróżnych do nocowania w klasztorze Rongbuk lub w małych wioskach w okolicy, gdzie zasoby są niezwykle ograniczone. Nie ma ogrzewania, ciepłej wody ani jakichkolwiek udogodnień. Posiłki są proste, zwykle makaron i herbata z masłem, wystarczające, by utrzymać ciepło w obliczu ekstremalnego mrozu. Mimo wszystkich trudności są tacy, którzy ryzykują i podejmują wyzwanie zdobycia Everestu zimą. Góra oferuje unikalne poczucie odosobnienia oraz niezwykłe piękno, którego nie można doświadczyć w bardziej zatłoczonych porach roku. Krajobraz zamienia się w spektakularne widowisko, z zamarzniętymi rzekami, dolinami pokrytymi białym płaszczem i niebem tak krystalicznie czystym, że można dostrzec odległe kilometry. Letnie, zakurzone szlaki znikają pod warstwą nietkniętego śniegu, nadając Everestowi zupełnie inny wygląd. Zima przynosi również korzyści dla tych, którzy chcą eksplorować region bez konieczności wspinaczki na sam szczyt. O tej porze roku koszty trekkingu stają się bardziej przystępne, co sprawia, że podróż jest mniej kosztowna. Loty, zakwaterowanie, a nawet licencje wstępu często są tańsze, ponieważ niewielu śmiałków decyduje się stawić czoła ekstremalnemu zimnu. Wyprawa do bazy może kosztować od dwóch tysięcy pięciuset do pięciu tysięcy dolarów amerykańskich, w zależności od poziomu wsparcia. Jednak oszczędności na kosztach podróży nie oznaczają, że sama wyprawa jest łatwiejsza. Przygotowanie się do zimowej eskapady na Everest wymaga znacznie bardziej szczegółowego planowania niż wiosną czy jesienią, kiedy odbywa się większość wspinaczek. W standardowych sezonach alpiniści mogą polegać na klasycznym sprzęcie wspinaczkowym, odpowiedniej odzieży termicznej i butach odpornych na zimno. Zimą jednak przenikliwe mrozy wymagają znacznie lepszej ochrony. Zwykłe ubrania nie wystarczą.
Wspinacze potrzebują wyjątkowo wytrzymałych kurtek, butów z potrójną warstwą izolacji oraz specjalnych rękawic zaprojektowanych tak, by wytrzymać temperatury tak niskie, że mogą zamrozić skórę w ciągu kilku sekund. Co więcej, wbrew powszechnemu przekonaniu, zimą słońce może stanowić jeszcze większe zagrożenie. Śnieg odbija promieniowanie ultrafioletowe z niespodziewaną intensywnością, dlatego niezbędne jest stosowanie kremu przeciwsłonecznego o wysokim filtrze oraz ochrony na usta. W przeszłości zdobycie Everestu zimą wydawało się absurdalnym pomysłem. W pierwszych latach alpinizmu nikt nawet nie rozważał wspinaczki na tę górę w najzimniejszych miesiącach. Pomiędzy rokiem tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym a tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym wszystkie ośmiotysięczniki zostały zdobyte po raz pierwszy, jednak żadna z tych ekspedycji nie odbyła się zimą. Konieczność mierzenia się z ekstremalnymi mrozami, gwałtownymi wiatrami i nieprzewidywalnymi warunkami na tak dużych wysokościach wydawała się niemożliwa do przezwyciężenia. Sytuacja zaczęła się zmieniać dopiero dziewięć lat po pierwszym wejściu na Shishapangmę, ostatni ośmiotysięcznik zdobyty po raz pierwszy. Wówczas po raz pierwszy alpinista odważył się spróbować wspinaczki na wysoką górę zimą. Dokonało się to w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim, kiedy polscy wspinacze Andrzej Zawada i Tadeusz Piotrowski stanęli na szczycie Noszak, góry o wysokości siedmiu tysięcy czterystu dziewięćdziesięciu dwóch metrów, leżącej w paśmie Hindu Kusz. To osiągnięcie było przełomem w historii alpinizmu i dowiodło, że zimowe zdobywanie najwyższych gór jest możliwe. Zainspirowany tym sukcesem Zawada postawił sobie jeszcze ambitniejszy cel – Everest. Jednak zanim zmierzył się z najwyższą górą świata, musiał przetestować swoje możliwości w jeszcze bardziej ekstremalnych warunkach. W zimie roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego Zawada poprowadził ekspedycję na sąsiednią górę Everestu. dwudziestego piątego grudnia on i jego partner wspinaczkowy, Zygmunt Heinrich, osiągnęli wysokość ośmiu tysięcy dwustu pięćdziesięciu metrów, zanim zostali zmuszeni do odwrotu z powodu nadciągającej burzy. Mimo że nie udało im się dotrzeć na szczyt, ta próba dostarczyła cennych informacji o zimowych warunkach panujących na Evereście. Polska ekipa dokładnie przeanalizowała sposób, w jaki wiatr kształtuje śnieg, szybkość spadku temperatur i przeszkody, które mogliby napotkać podczas ataku szczytowego. W kolejnych latach Zawada i jego zespół poświęcili wszystkie siły na uzyskanie oficjalnej zgody na zimową wyprawę na Everest. Proces ten był jednak skomplikowany. W tamtych czasach pozwolenia na wspinaczkę były bardzo ograniczone, a sama góra uważana była za zbyt niebezpieczną dla jakiejkolwiek ekspedycji zimowej. Po latach oczekiwania, w listopadzie tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku polski zespół w końcu otrzymał zgodę na zimową wspinaczkę na Everest. Wreszcie mieli szansę zapisać swoje nazwiska na kartach historii.
Plan zakładał podążanie tą samą trasą, którą wykorzystali Edmund Hillary i Tenzing Norgay podczas pierwszego udanego wejścia na Everest w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim, South Col Southeast Ridge. Wyprawa Zawady składała się z dwudziestu polskich alpinistów, sześciu tragarzy odpowiedzialnych za transport sprzętu powyżej bazy oraz Pembę Norbu Sherpi, doświadczonego wspinacza, który wcześniej zdobył już Everest. piątego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku zespół dotarł do bazy, gotowy do rozpoczęcia wspinaczki. Jednak Everest nie zamierzał ułatwiać im zadania. Od pierwszych dni bezlitosne wiatry wiejące z północy utrudniały jakikolwiek postęp. Temperatury wahały się od dwudziestu pięciu do czterdziestu pięciu stopni poniżej zera, zamrażając wszystko dookoła. Wiatr zrywał śnieg ze zboczy, odsłaniając zdradliwe warstwy czystego lodu. Każdy krok był powolny i wyczerpujący, wymagał zabezpieczania lin i maksymalnej ostrożności. Nawet niższe obozy były trudne do założenia. Przenikliwe zimno osłabiało alpinistów, a brak źródeł słodkiej wody zmuszał ich do topienia lodu, aby się nawodnić. Budowa obozu trzeciego na wysokości siedmiu tysięcy stu pięćdziesięciu metrów okazała się ogromnym wyzwaniem. Nieustający wiatr wielokrotnie rozrywał ich namioty, zmuszając ich do ciągłej odbudowy. Na początku lutego postępy były frustrująco powolne. Porywy wiatru nadal niszczyły obozy, a zapasy zaczynały się kurczyć. Wreszcie dziewiątego lutego zespół zdołał posunąć się naprzód i założyć obóz czwarty na wysokości siedmiu tysięcy dziewięciuset sześćdziesięciu metrów. Warunki jednak nadal były bezlitosne. Wiatry osiągały prędkość do dwustu kilometrów na godzinę, uniemożliwiając dalszą wspinaczkę. Zespół musiał wycofać się do obozu trzeciego, aby uniknąć porwania przez huraganowe podmuchy. Wydawało się, że burza nigdy nie ustąpi, aż nagle, trzynastego lutego, wydarzyło się coś nieoczekiwanego, wiatr osłabł. Jednak ta chwilowa cisza przyniosła nowy problem – intensywna śnieżyca. Wykorzystując zmianę warunków, Zawada i jego partner Andrzej Heinrich wrócili do obozu czwartego, zdeterminowani, by kontynuować atak szczytowy. Jednak głęboki śnieg jeszcze bardziej utrudnił wspinaczkę. Nie mając innego wyboru, byli zmuszeni porzucić butle z tlenem i wycofać się. Tymczasem pojawiło się kolejne zagrożenie. Rząd Nepalu zarządził, że wyprawa musi zakończyć się do piętnastego lutego. Zespół desperacko potrzebował więcej czasu. Na szczęście polski przedstawiciel w Katmandu zdołał wynegocjować przedłużenie terminu do siedemnastego lutego, co dawało alpinistom tylko jedną ostatnią szansę na atak szczytowy. Zygmunt Heinrich i Pasang Norbu Sherpa natychmiast wyruszyli i zdołali dotrzeć na wysokość ośmiu tysięcy trzystu metrów bez dodatkowego tlenu.
Niestety, kolejna burza zmusiła ich do odwrotu. Czas się kończył. Wtedy, szesnastego lutego, niebo się przejaśniło. Zespół wiedział, że to ich ostatnia szansa. Krzysztof Wielicki i Leszek Cichy wyruszyli w kierunku South Col i spędzili noc w obozie czwartym. Następnego ranka rozpoczęli ostatnią próbę zdobycia szczytu. Mróz był ekstremalny, a wiatr nie ustał całkowicie, ale oni kontynuowali wspinaczkę. O godzinie czternastej trzydzieści, siedemnastego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, Wielicki i Cichy dotarli na szczyt Everestu. Dokonali niemożliwego. Po raz pierwszy najwyższa góra świata została zdobyta zimą. Na wierzchołku dwaj alpiniści zatknęli flagi Polski i Nepalu i pozostali tam przez czterdzieści minut, chłonąc wielkość tej chwili. Zejście było równie trudne, co wejście. Ekstremalny mróz i skrajne zmęczenie sprawiały, że każdy krok był ryzykowny. Jednak gdy w końcu dotarli do niższych obozów, cały zespół mógł świętować wyczyn, który wcześniej wydawał się niemożliwy. Everest został w końcu zdobyty zimą. Jednak nie wszyscy przyjęli to zwycięstwo bez zastrzeżeń. Reinhold Messner, jeden z najsłynniejszych alpinistów w historii, był jednym z pierwszych, którzy skrytykowali polskie osiągnięcie. Twierdził, że wejście na szczyt nie powinno być uznawane za prawdziwą zimową wspinaczkę. Wynikało to z faktu, że nepalskie władze niedawno zmieniły oficjalną definicję zimy, określając, że kończy się ona trzydziestego pierwszego stycznia. Ponieważ Polacy zdobyli szczyt w lutym, Messner upierał się, że ekspedycja nie powinna być uznana za autentyczne zimowe wejście. Przez dwa lata kontrowersje trwały. Messner, który planował własną zimową wyprawę na Cho Oyu, wielokrotnie powtarzał, że polskie osiągnięcie nie powinno zostać zatwierdzone. Jednak nie wszyscy zgadzali się z nim. Elizabeth Hawley, znana kronikarka wypraw w Himalajach, poparła Polaków, argumentując, że dotarli oni na szczyt Everestu w najbardziej ekstremalnych możliwych warunkach, w sposób, którego nikt przed nimi nie dokonał. Ostatecznie rząd Nepalu postanowił interweniować i przyznał polskiemu zespołowi oficjalny certyfikat, uznając, że dokonali pierwszego udanego zimowego wejścia na Everest. Wobec tej decyzji Messner nie miał innego wyjścia, jak tylko ją zaakceptować. To osiągnięcie zapoczątkowało nową erę. Zdobywanie najwyższych szczytów świata zimą stało się nowym wyzwaniem dla alpinistów z różnych stron globu. W kolejnych latach kolejne zespoły próbowały powtórzyć wyczyn Polaków i zmierzyć się z brutalnymi warunkami najzimniejszej pory roku. W grudniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku japoński alpinista Yasuo Kato samotnie zdobył szczyt Everestu tradycyjną trasą.
Jednak jego zwycięstwo było krótkotrwałe. Podczas zejścia nie przeżył starcia z górą i zginął. Kolejne udane ekspedycje miały nastąpić w następnych latach. Zimą następnego roku, w grudniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego, trzy zespoły japońsko-nepalskie, w tym Takashi Ozaki, Noboru Yamada, Kazunari Murakami i Nawang Yonden Sherpa, osiągnęły szczyt Everestu. Kilka lat później, w grudniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego, sukces odnieśli południowo-koreański wspinacz Yang Ho-heo oraz nepalski Anrita Sherpa. Wyczyn Ang Raiti był szczególnie imponujący, ponieważ został on pierwszą i jak dotąd jedyną osobą, która zdobyła Everest zimą bez użycia tlenu z butli. Na początku lat dziewięćdziesiątych wiele zespołów próbowało powtórzyć ten wyczyn, ale Everest nadal pozostawał bezlitosnym przeciwnikiem w zimowych warunkach. Ostatnie udane wejście w tym okresie miało miejsce w grudniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, kiedy japońska ekspedycja podjęła się wspinaczki południowo-zachodnią granią, jedną z najbardziej wymagających tras. Pomimo ekstremalnych trudności, udało im się ukończyć wspinaczkę, dopisując swoje nazwiska do wąskiej listy zimowych zdobywców Everestu. Jednak za każdym sukcesem kryła się niezliczona liczba porażek. Ponad dwadzieścia dziewięć ekspedycji próbowało i nie zdołało osiągnąć szczytu zimą. Powody tych niepowodzeń były różne. Niektórzy alpiniści byli zmuszeni zrezygnować z powodu ekstremalnego zimna, inni zostali pokonani przez potężne wiatry, które zniszczyły ich namioty. Wielu zabrakło tlenu, niektórzy padli ofiarą wyczerpania, a inni doznali poważnych obrażeń. W trakcie tych prób zginęło siedmiu wspinaczy, w tym Yasuo Kato oraz inni alpiniści, którzy spadli z wielkich wysokości lub nie przeżyli skutków choroby wysokościowej. Różne trasy na szczyt również miały wpływ na napotkane trudności. Większość wspinaczy wybierała tradycyjną trasę South Col Southeast Ridge, czyli najbardziej znaną drogę na wierzchołek. Jednak niektóre ekspedycje próbowały bardziej ryzykownych podejść. Niektóre zespoły podjęły wyzwanie południowo-zachodniej ściany, podczas gdy inne zdecydowały się na trasę North Col Northeast Ridge, przechodząc przez Hornbein Couloir, jeden z najbardziej technicznych i stromych odcinków północnej ściany. Zimą każda z tych dróg stawała się jeszcze bardziej niebezpieczna. W ostatnich latach niemiecki alpinista Just Kobusch testuje własne granice na Evereście podczas zimy. W przeciwieństwie do wielu wspinaczy, którzy próbowali przed nim, Kobusch podejmuje się czegoś, czego nikt dotąd nie dokonał, samotnej wspinaczki zimowej, bez użycia dodatkowego tlenu.
Wybrał West Ridge, jedną z najmniej eksplorowanych tras na szczyt. Trasa ta jest znana z wyjątkowo stromych zboczy, niestabilnego lodu i potężnych wiatrów, co czyni ją jedną z najtrudniejszych dróg na całej górze. West Ridge została po raz pierwszy podjęta zimą w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym przez brytyjską ekspedycję kierowaną przez Alana Russa. Zespół zdołał dotrzeć na wysokość siedmiu tysięcy trzystu metrów, zanim został zmuszony do odwrotu z powodu złej pogody. W połowie lat tysiąc dziewięćset osiemdziesiątych pojawiły się kolejne próby, w tym ekspedycja francusko-włosko-belgijska, ale wspinacze nie byli w stanie przekroczyć siedmiu tysięcy pięciuset metrów, pokonani przez bezlitosny wiatr i skrajne wyczerpanie. W zimie lat tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego grupa południowokoreańskich alpinistów podjęła kolejną próbę zdobycia West Ridge. Jednak musieli przerwać wspinaczkę na wysokości siedmiu tysięcy stu metrów, gdy część zespołu zaczęła chorować, a warunki pogodowe stały się nie do zniesienia. Jost Kobusch podjął swoją pierwszą poważną próbę zimową w latach dwa tysiące dziewiętnastym do dwa tysiące dwudziestym. Zdołał wtedy dotrzeć na wysokość siedmiu tysięcy trzystu sześćdziesięciu sześciu metrów, zanim został zmuszony do odwrotu z powodu ekstremalnych warunków pogodowych. Dwa lata później powrócił, aby spróbować ponownie, ale tym razem musiał przerwać wspinaczkę na sześciu tysiącach czterystu pięćdziesięciu metrach, pokonany przez nagłe pogorszenie pogody. W zimie dwa tysiące dwudziestego trzeciego do dwa tysiące dwudziestego czwartego Kobusch powrócił po raz kolejny, zdeterminowany, by pobić swoje dotychczasowe rekordy. Tym razem osiągnął wysokość siedmiu tysięcy pięciuset trzydziestu siedmiu metrów, czyli o dwieście metrów wyżej niż podczas swojej najlepszej próby. Jednak mimo ogromnej determinacji był zmuszony zatrzymać się. Ekstremalna wysokość, połączona z faktem, że wspinał się samotnie, sprawiała, że jego ekspedycja stała się zbyt ryzykowna, by kontynuować. Później Kobusch wyjaśnił, że jego aklimatyzacja nie była wystarczająca, aby mógł bezpiecznie iść dalej. Nocowanie na tej wysokości stanowiłoby ogromne zagrożenie dla jego życia, a ponieważ wspinał się bez wsparcia, każdy błąd mógłby okazać się śmiertelny. Jeden drobny błąd lub nagłe problemy zdrowotne mogłyby go kosztować życie. Zamiast przekraczać granice bezpieczeństwa, zdecydował się wycofać i zejść w bardziej osłonięte miejsce. Podczas zejścia napotkał kolejne trudności. Wiatr stawał się coraz silniejszy, osiągając prędkość czterdziestu kilometrów na godzinę i generując gwałtowne podmuchy.
Droga do obozu pierwszego, znajdującego się na wysokości pięć tysięcy siedemset metrów, była powolna i wyczerpująca, ale mimo trudnych warunków udało mu się bezpiecznie wrócić. Po kilku dniach walki z górą Kobusz w końcu dotarł do włoskiej stacji badawczej w pobliżu Lobuche, gdzie mógł odpocząć. Jego podejście do zimowego alpinizmu różni się od większości wspinaczy. Stosuje styl alpejski, co oznacza, że nosi cały swój sprzęt samodzielnie i zakłada obozy tylko wtedy, gdy jest to absolutnie konieczne. Podczas tej ostatniej próby zdecydował się nie zakładać drugiego obozu na przełęczy Lchola, preferując podejście, w którym zabierał wszystko ze sobą na raz. Ta strategia pozwoliła mu poruszać się szybciej, ale jednocześnie zmniejszyła jego szanse na odpowiedni odpoczynek. Znalezienie bezpiecznego miejsca na rozbicie namiotu było ciągłym wyzwaniem. Strome zbocza i silne wiatry sprawiały, że niemal niemożliwe było wykopanie stabilnej platformy pod schronienie. Jego ostatecznym celem jest osiągnięcie szczytu Everestu poprzez West Ridge i Hornbein Couloir. Z miejsca, do którego dotarł podczas swojej ostatniej próby, nadal pozostawało około tysiąc trzysta metrów do wierzchołka. Jednak Kobusz traktuje tę wspinaczkę jako długoterminowy projekt. Nie spieszy się, aby bić rekordy, lecz eksperymentuje z różnymi strategiami i zdobywa doświadczenie na przyszłe próby. Mimo wszystkich trudności i niepowodzeń na przestrzeni lat Kobusz pozostaje niezłomny. Jego ostatnia wyprawa zaprowadziła go dalej niż jakiegokolwiek innego alpinistę zimą na tej trasie. I choć jeszcze nie stanął na szczycie, jego wytrwałość i metodyczne podejście mogą pewnego dnia doprowadzić go do osiągnięcia czegoś, czego nikt wcześniej nie dokonał. Everest zimą wciąż pozostaje jednym z największych wyzwań we wspinaczce wysokogórskiej. Wskaźnik sukcesu jest niezwykle niski, a ryzyko ogromne. Jednak nawet w obliczu tak brutalnych warunków zawsze znajdą się śmiałkowie gotowi podjąć próbę. Bardzo dziękujemy za towarzyszenie nam w tej historii.